Żeby zmusić zawodników do podzielności uwagi, żeby nie byli tylko skoncentrowani na piłce, ale żeby podnieśli głowę, widzieli, co się dzieje dalej, nie tylko przed piłką. Usuwamy z, e, pachołki i teraz wykonujemy następujące ćwiczenie. Prowadzimy prawą nogą piłkę dynamicznie, zatrzymujemy piłkę, odprowadzamy w drugą stronę, zatrzymujemy i cała czwórka ma umiejętnie się ominąć, żeby jeden na drugiego nie wpadł. Pokażę, jak wygląda ćwiczenie. Dynamicznie prowadzę piłkę prawą, hop, lewą odprowadzam, hop i teraz tutaj głowa do góry i omijamy się i podajemy na po przekątnej. Pomalutku na razie, żeby się nie zderzyć. Przygotowani? Hop! Szybko! Raz! Raz! I omijamy się. Głowa do góry. Tak i zagranie. Przygotowani? Hop! Szybko, dynamicznie teraz już robimy. Ale starty, starty z piłką, Paweł. I już omijamy się, głowa do góry. I gramy. Słuchajcie, nie jest to dynamiczne, to jest za wolno. Trzeba wystartować w kierunku środka, dynamiczniej. Hop! Dynamiczniej. Raz, lewa, raz. I głowa do góry, i omijamy się, omijamy się, Michał. Dobrze, dobrze. I zagrywamy. I hop. Raz, raz. I omijamy się, omijamy się w prawo, w lewo. Ale Filip, nie trać kontaktu z piłką. Nie wypuszczaj, tylko zwolnij, przyspiesz, omiń, a nie, że kopniesz do przodu. Hop. Raz, lewa, raz. I teraz omijamy się. Umiejętnie, bardzo ładnie. Dawaj, Paweł, dokładnie. Głowę do góry podnieś. Hop. I już teraz omijamy się. Dobrze, Oskar, dobrze. Przyspieszamy, przyspieszamy. Hop. I omijamy się.